Kościół nie mógłby realizować swojej misji w świecie, jaką polecił mu Jezus Chrystus, nasz Pan i Odkupiciel. Tak więc Jezusowe idźcie i nauczajcie wszystkie narody, a także to czyńcie na moją pamiątkę, byłoby martwym poleceniem, a Kościół nie mógłby żyć swoją dynamiczną naturą misyjną. Nie mógłby bowiem wypełniać nakazu głoszenia Ewangelii i ponawiania każdego dnia Jego ofiary, ofiary Jego ciała, które wydał, oraz Jego krwi, którą przelał za życie świata. Z tym większą radością waszej świątyni dedykowanej Duchowi Świętemu pozdrawiam Was, drodzy parafianie, <clears throat> wszyscy zaproszeni goście, osoby życia konsekrowanego, pozostające w różnych charyzmatycznych posługach swoich założycieli i was, czcigodni księża wszelkich godności urzędów. Pozdrawiam Was na mszy świętej dziękczynnej, jak już słyszeliśmy we wprowadzeniu księdza prałata Marka, za dar Chrystusowego kapłaństwa księdza prałata Jana Kaczmarka. Jest naszym, ośmielę się powiedzieć, wspólnym szczęściem i honorem, że ten jubileusz 60-lecia kapłaństwa możemy przeżywać w specjalnym czasie łaski, jakim jest rok jubileuszowy 2025, rok pielgrzymów nadziei. Bo można by dodać humorystycznie, jako chrześcijanie nie mamy upodobania, aby siedzieć tylko na wygodnej życiowej kanapie, ale mamy być w drodze jako uczniowie Jezusa i świadkowie wiary. Dziś dziękujemy dobremu Bogu za szlachetnych rodziców i rodzeństwo księdza Jana, który przed laty usłyszał Jezusowe wołanie: pójdź za mną. I tak też uczynił. Z czasem Jezus Chrystus, najwyższy i wieczny kapłan, uświęcił go mocą Ducha Świętego i obdarzył go łaską kapłaństwa sakramentalnego, darem i tajemnicą, jak przypomniał to pięknie święty Jan Paweł II. Dar, coś wielkiego, wspaniałego, ale tajemnica, która nie jest tyle sekretem, czego Pan Bóg nie chce nam powiedzieć, tylko taką rzeczywistością po ludzku niepojętą.
Nasz drogi jubilat i nasz drogi jubilacie, należysz do grona kapłanów wyświęconych w XX wieku, którzy wzrastali na ziemi Kościoła Kieleckiego w jego dobrych rodzinach, pod kochającymi sercami swoich matek i u boku szlachetnych i pracowitych ojców, pośród swoich braci i sióstr, bo przecież rodziny tamtych czasów były rodzinami wielodzietnymi. Mimo poboru kleryków do wojska, a szczególnie władze upodobały sobie najpierw seminarium kieleckie oraz agresywnej ideologii komunistycznej tamtych czasów, zwalczającej patriotyczne ideały wolności Polaków i Kościoła, wyrośli tacy ludzie, których Pan powołał swoim pójdź za mną, a oni poszli za nim. Po studiach i przymusowej dwuletniej służbie wojskowej, tak jak kilku obecnych tu twoich młodszych kolegów, nadszedł dla ciebie czas, ten upragniony dzień, kiedy, jak słyszeliśmy, ksiądz biskup Jan Jaroszewicz 19 czerwca 1965 roku w gronie twoich kolegów kursowych udzielił ci święceń kapłańskich i na zawsze wprowadził cię w tę rzeczywistość, którą, jak wspomniałem, święty Jan Paweł II nazwał darem i tajemnicą. Na kapłaństwo nikt nie zasługuje. Jest ono darem i hojnością Boga, który daje ten bezcenny klejnot łaski. Jest to tajemnicą, ale nieskrywanym przed Boga sekretem. Dlatego kapłan, ksiądz poeta Jan Twardowski z wiarą i niemal z lękiem pisał, że przed kapłaństwem w proch pada i przed kapłaństwem klęka. Czcigodny księże prałacie, tu jubileusz kapłaństwa to wyjątkowa łaska. Tyle lat i tyle dni spędzonych na wezwaniach duszpasterskich, a szczególnie w Wyższym Seminarium Duchownym w posłudze Ojca Duchownego, kleryków i kapłanów, aby wszędzie i zawsze, również przez ostatnie lata w tej parafii, pod wezwaniem Ducha Świętego być narzędziem w ręku Boga, ukazywać Jego miłosierdzie przez posługę w sakramencie pokuty, dawać Jego ciało w Eucharystii, wprowadzać w Boże życie przez sakramenty święte.
Księże prałacie, ośmielę się powiedzieć, a znam Cię już dzięki Bogu ponad 30 lat. Otrzymałeś wiele darów, a szczególnie dar spowiednika i ojca duchownego. I sam wiesz, że radosnego dawcę Bóg miłuje, kiedy kierujesz ludzkimi duszami. Ufam, że udało Ci się przejść przez życie kapłańskie tak pięknie jak prorokowi Eliaszowi, który pomimo tak wielu przeciwności był wierny Bogu, a Bóg był tak blisko niego, a stało się tak, ponieważ zawsze kochał Boga, którego misję wypełnił. Kapłaństwo jest służbą z miłości w miłości. Niech dar kapłaństwa takim pozostanie w Twojej szlachetnej osobie i co więcej, noś w sobie zawsze obraz Chrystusa, abyś nadal był Jego sługą w Kościele, we wspólnocie naszej wiary. Moi drodzy, miejmy świadomość, że nie wystarczy od czasu do czasu popatrzeć z podziwem na kapłanów, którzy dziś raczej są krytykowani, ale w rodzinach i w parafiach naszej diecezji trzeba tworzyć klimat, aby młodzi ludzie dali odpowiedź Panu Bogu. Trzeba naszej wzajemnej modlitwy w intencji powołań oraz w intencji już powołanych, w myśl prawdy, że żniwo wielkie, a robotników mało. Potrzebna jest wspólna modlitwa w rodzinach, modlitwa rodziców za dzieci, parafii, w jej stowarzyszeniach i grupach apostolskich. Miesiąc czerwiec, który dobiega końca, przypomina nam o miłości Boskiego Serca Jezusa. A Jezus jak zawsze woła i w tym jest niezmordowany. Przyjdźcie do mnie wszyscy, którzy utrudzeni, obciążeni jesteście, a ja was pokrzepię. I uczcie się ode mnie, bo jestem cichy i pokornego serca. Moi drodzy, byłbym niewdzięcznikiem wobec Ojca Świętego Franciszka, który w ubiegłym roku przekazał nam przepiękną encyklikę noszącą tytuł Umiłował nas, Dilexit nos, na temat czy o boskim sercu Pana Jezusa. I tak bardzo utkwiło mi w pamięci, utkwiły mi w pamięci te słowa już pod końca tego dokumentu, 205 akapitu, kiedy Ojciec Święty przywołuje przed chwilą usłyszane <clears throat> Słowa, jakie wypowiedział z Ewangelii świętego Mateusza. I dodaje, skoro uczymy się tej miłości od Jezusa, to zechciejmy się tą miłością podzielić. I dodaje, abyśmy rozkochali świat, moi drodzy, w tej miłości. Maryjo, Matko Kapłanów i Matko Nadziei, przez Twe niepokalane serce dziękujemy Bogu za dzisiejszego jubilata i wszystkich jubilatów i ufnie prosimy, aby nadal nasz jubilat gorliwie służył Kościołowi Kieleckiemu, a szczególnie tej parafii. Amen.